Cześć, siemanko ludziska, z tej strony PieTRaNo. W dzisiejszym materiale odchamiamy tą oto cebulkę, zakładamy nowe lusterka, normalne ori lusterka, a nie jakieś okrągłe, nie wiadomo co, a la cafe race'owskie do zwykłej Hondy w sporcie. Tego nie robimy, to nie jest fajne. To raz, a dwa, skoro odchamiamy, to zapraszamy Was na zlot do Pachola.
We're chasing, leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Co tam, żmijka?
Nic, patrzę, co mi się kręci.
Co ci psuje?
No.
Żmijka umarła. Dosłownie umarła.
Jest definitywnie za gorąco.
Life along the way, melodies we haven't played.
Czy to będzie zakręcić?
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
Daj jeszcze. Okej.
I don't wanna miss a beat.
Wychodzi dobrze.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Tak.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Nie miziaj. Nie miziaj.
Czemu?
Masz swoją.
Czemu?
Nie. Nie miziaj.
Czemu?
Ona nie lubi cię.
Czemu ona mnie nie lubi?
Bo ona czarna jest koszulka, ma za dużo czarnego.
Na zlot do Pachola, zlot drogowych poetów 2. Ostatni raz byliśmy 2 lata temu. Było mega fajnie. W tym roku będzie jeszcze lepiej. Będzie to miejscówka z drzewami, także będzie miejsce do schowania. Mam nadzieję, że większość z Was tam zobaczy. Spotkamy się. No i cóż, zapraszam. Będzie tam na pewno limitowana edycja Blues Petera, tak? Będą?
Bedo, bedo.
Będą bluzy. Także zapraszam jeszcze raz gorąco, tam spotkacie wielu motowlogerów ze strefy polskiego YouTube'a. No i cóż, pozdrówki. Wszelkie szczegóły w opisie. Widzimy się za... Nie. Pozdro.
O. O, o, o.
Love you!
Lawita. O, Piotr.
Nie wstanę.
Ja też.